Standardowo. Cześć wszystkim, z tej strony Wasyl i Stachu.
Cześć!
Dzisiaj będziemy przeglądać Facebooka.
Wiadomości na Messengerze, które przysyłają nam widzowie, ostrzeżenia przed oszustwami.
Tak, jakieś przed oszustwami, jakieś najczęstsze oszustwa pewnie będziemy czytać i ostrzegać Was przed nimi.
Zobaczycie też mniej więcej, jak wygląda proces tak jakby wyszukiwania ciekawych informacji i tworzenia tych filmów, które do tej pory robiliśmy. Nie wiem, może to będzie jakaś tam
Od strony roboczej, jak to wygląda, od kuchni właśnie, jak mniej więcej to wygląda.
od kuchni. Może to będzie ciekawsze, bo będziemy czytali większość wiadomości, które przeczytamy dzisiaj, to będą wiadomości, które czytamy po raz pierwszy. Otwieramy je przy Was. No i zobaczycie po prostu, jaki przekrój tych wiadomości do nas trafia.
Tak.
A jest ich bardzo dużo.
No.
Dziennie w takim szczycie naszej popularności, można powiedzieć, bo teraz od 4 miesięcy prawie tam nic nie nagrywaliśmy, było nawet po kilkadziesiąt.
Nie, mhm. W sporej części staramy się odpowiadać.
Przepraszamy wszystkich tych, których wiadomości nie odczytaliśmy, ale powiemy Wam, że w większości odpowiedzi znajdziecie w wiadomości automatycznej, gdzie jest link do takiego posta na Facebooku, w którym wypunktowane są najczęstsze oszustwa, co robić w przypadku, kiedy mamy podejrzenie oszustwa na OLX-ie czy tam w innym portalu.
Dokładnie. Tak.
Ostatnio nawet dorzuciłem wiadomość a propos tego oszustwa z OLX, gdzie oszust kontaktuje się przez WhatsApp i tam podajemy dane karty kredytowe.
Mhm.
Mieliśmy dwa filmy w tym temacie, a cały czas to jest tak jakby aktualne.
Tak. Wystarczy po prostu przejrzeć tą wiadomość automatyczną i myślę, że w większości znajdziecie odpowiedzi, ale niektórym osobom się po prostu nie chce tego przeglądać i oczekują od tego, że my w parę minut odpowiemy na jakieś tam zadane pytanie. No niestety my też nie mamy czasu, żeby siedzieć 24 na dobę i odpowiadać na wszystkie pytania.
No naprawdę dużo czasu nam to zajmowało, przeglądanie tych wiadomości, także no zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda.
Wygląda.
Wasyl jeszcze tego nie czytał, ja już zdążyłem to przeczytać nawet tutaj. Znaczy nie odpowiedziałem całkowicie tej dziewczynie, ale przeczytam Wam, na jaki problem natrafiła. Napisała do nas, może zmienimy imię, Kasia jakaś tam, Kasia, tak?
Tak, może lepiej. Dokładnie.
Załóżmy, że Kasia napisała do nas o takiej sprawie. Sprawa wygląda tak. Typek ma fake agencję modelingową, naciąga laski na fotki w bieliźnie nago, oferując karierę, potem szantażuje. Sprawa warta Waszej uwagi. Dam zdjęcia i opiszę lepiej. No i poprosiliśmy, żeby opisała całą sytuację. Tak więc pracuję jako modelka dorywczo, jako dodatek do podstawowej pensji. Wiele razy ktoś wysyłał mi oferty współpracy z agencji, które nie istniały. Potrafię odróżnić takie oferty. Jestem też z innymi dziewczynami na specjalnej grupie, przestrzegamy się tam przed niebezpiecznymi sytuacjami. Do rzeczy wracając, przeglądając jakieś grupy na Facebooku, skomentowałem jakiś post. Odezwał się pod nim jakiś koleś, konto 100 znajomych, zdjęcia samej klaty, drogich zegarków. I wypisywał, że jest właścicielem agencji modelek. Wyśmiałem go, to poprosił o podanie Instagrama. Tak zrobiłam, po czym dostałam zaproszenie od konta agencji.
Niby około 10 tysięcy obserwujących, ponad, ale prawie wcale nie miał reakcji pod zdjęciami. Poprosiłam go więc o adres strony agencji, by to zweryfikować, zadzwonić, etc. To ucichł. Na Instagramie zostałam zablokowana. Wtedy tam okej, uznałam, że oszust i olałam sprawę. Miesiąc później na innej grupie typ ogłaszał się z tego samego konta z miejsca, dodałam komentarz, że oszust. Niestety usunął wtedy z tej innej grupy swoje komentarze, więc nie mogłam wkleić kopii rozmowy. Sporo dziewczyn pisało, że chciałoby zacząć w modelingu pod jego postem. Każdej odpisywał priv lub że na Insta agencja je obserwuje, by odpisały. Dodałam ostrzeżenie w komentarzach, by wpierw o stronę www agencji pytały. Typ wdał się w dyskusję, nie znał nazw zakresów pozowania, omijał pytania o stronę w celu weryfikacji. Zarzucał, że portale dla modelek są nieprofesjonalne, dlatego szuka modelek na grupach niezwiązanych z modelingiem. XD.
XD.
Do rozmowy włączył się fotograf, który też uznał, że to lipa. Nagle dostałam zaproszenie do znajomych. Konto modelki, jeden znajomy, zdjęcia dodane 20 minut wcześniej. Dodałam komentarz, że tworzy fake konta i momentalnie konto mnie zablokowało. Ostatecznie koleś zaczął wyzywać i wyłapał chyba bana. Tak czy siak zrobiłam kilka zdjęć i dodałam na grupkach dla modelek. Tam wszyscy uważają, że oszust. 2 dni potem ktoś zaprosił mnie do znajomych, nie przyjmowałam, ale zapytałam, co się stało. Typ mi wysłał jakieś stulejarskie komentarze i dostał bloka. Wieczorem sprawdzając inne, zauważyłam, że przed tym zaproszeniem inny typ mnie ostrzegał przed tym, że chce mnie zniszczyć, że wyłudza nagie zdjęcia i szantażuje kobiety. Finalnie puzzle do kupy, typ ma fake konta i namawia młode, naiwne dziewczyny na wysyłanie mu zdjęć w bieliźnie, nago, obiecując karierę, a później je szantażuje. Tak przynajmniej to wygląda. Na Instagramie, na Facebooku, no łatwo założyć sobie profil i podszywać się pod kogoś, także
Tak. I też na Instagramie nie ma jakby problemu z wykupieniem tych obserwujących, bo już kiedyś zdarzyło mi się wykupić nie dla mnie, ale tam dla kogoś obserwujących, no i tam po 24 godzinach tyle, ile tam sobie wykupisz, one się pojawiają.
no, dla kogoś.
No chyba, że coś się teraz zmieniło, nie wiem.
Znaczy wiesz, no bardzo dużo jest też kont kradzionych, nie?
To tak, konta też są.
Te wszystkie akcje tam z linkiem do sprawdzenia jakiejś tam niesamowitej wiadomości, jakiejś sensacji, gdzie musisz podać swoje dane logowania.
Tak. No zazwyczaj to jest ten konta.
To są fake strony, znaczy fake strony Facebooka, tak? Czy, no nie wiem, czy Instagrama, ale na pewno Facebooka.
Mhm. Dzięki którym przejmują konta właśnie tych prawdziwych właścicieli.
Dokładnie. Niektórzy po prostu to na to machną ręką, a niektórzy to tam zgłaszają, próbują odzyskać to konto.
Tak.
Następna wiadomość, którą też odczytałem, nie wiem, co to jest. To są wiadomości od 6 czerwca, przeczytamy je do samego końca, zobaczymy jak to.
Mhm.
Cześć, sprzedaję Indiana Jones 2 i chciałem się spytać, czy to jest oszust. No i tutaj mamy dialog.
Czyli pewnie jakieś takie standardowe ten oszustwo na OLX-ie.
Znaczy mówisz teraz o tym skamie z WhatsAppem?
Tak.
Dokładnie tak, to już tutaj widać, że oszustwo na 100%, macie link do niby odebrania środków.
No. No to o tym, co robiliśmy już film i
No. Dwa filmy, pierwszy to już chyba jest z listopada, albo i wcześniej, a drugi był jakoś, no.
kurczę, już nawet nie wiem, ale dawno temu to było robione.
No generalnie koleś pyta o grę, którą wystawił nasz tutaj kontaktujący się.
To może zacznij od końca wtedy tam.
Ogłoszenie jeszcze aktualne? Indiana Jones 2 Lego.
Tak, aktualne. Jest pani zdecydowana?
Syn poprosił o zakup, nie znam się na tym w ogóle. Powiedział, bardzo chcę.
Powiem tak. Jest to niebrutalna gra od 7 lat. Bardzo fajna gra, ma też sekwencję na myślenie.
Dobrze. Chcę kupić. Czy będzie Ci wygodnie, jeśli zorganizuję dostawę przez OLX? Zrobiłem to wcześniej. Oto instrukcja. Zapłacę za kuriera po otrzymaniu płatności za towar. Kurier zadzwoni do Ciebie i poinformuje go, gdzie ma przyjść. Mogę?
Czyli przesyłka OLX, tak?
Tak.
Czy możemy sprawę załatwić jutro rano?
Myślę, że tak, jeśli ja też będę wolna.
Dobrze, to jutro się odezwę.
Okej.
PS. Możemy prowadzić konwersację na OLX?
Ja tu się lepiej orientuję. Lepiej pisz tutaj.
Przepraszam, ale chcę być ostrożny. Możemy tu pisać, ale te kluczowe sprawy na OLX.
Cóż, zgadza się. Wszystko inne jest na OLX.
Dobrze, dziękuję za zrozumienie. Proszę do mnie napisać, jak będzie miała pani czas. Na OLX.
Dobrze, jeśli mi się uda.
Dobrze, miłego wieczoru.
I ty też.
PS. Dostarczenie przedmiotu poprzez paczkomat.
Myślę, że lepiej przez OLX. Będzie mi tak spokojnie.
Paczkomat jest opcją na OLX. Jest to InPost.
Myślę, że zajmiemy się tym rano.
Dobrze, to jutro już zaczynamy rozmowę na OLX, dobrze? Informuję, że teraz opcją jest Poczta Polska. No i tu Leonard wysłał nam, że wiedział, że to jest oszustwo na 100%.
I nazwiska nie podaliśmy. No, my wysłaliśmy go do filmu, podziękował nam
No to co, pozdrawiamy Leonarda.
za pomoc. Pozdrawiamy Leonarda i przechodzimy do nowej wiadomości.
Do następnego, tak.
Standardowo, proszę bardzo.
OLX i rozmowy na WhatsAppie, nie?
Tak.
Tak, i to jest właśnie najczęstsze wiadomości, można powiedzieć, na Facebooku, które dostajemy od Was.
W ostatnim czasie tego jest po prostu, to jest jakieś 80% wiadomości o oszustwach, to jest właśnie to.
Mnóstwo.
Pozdrawiamy Krzysztofa.
Tak, dzięki za wiadomość.
Dzięki za wiadomość. Teraz następne to są już rzeczy, no zobaczymy.
Pewnie też będzie...
No, to są teraz wiadomości, odczytujemy wiadomości, których jeszcze sami nie widzieliśmy. Te wcześniejsze, no tak jak widzicie, były przeglądnięte.
Były przeglądnięte. Wiadomość od Artura. Witam. Czy spotkaliście się z próbą oszustwa na opłacone przesyłki przez InPost z OLX?
Nie odpisaliśmy mu, bo dopiero przy Was teraz tą wiadomość odczytaliśmy, ale dostał wiadomość automatyczną, w której mamy link do odpowiedzi na najczęstsze pytania.
Mhm.
I teraz zobaczcie sobie, jak to wygląda.
No i zobaczcie, jak to wygląda. To jest taka cała wiadomość.
Umieściłem specjalnie na pierwszym miejscu odpowiedź na to pytanie i link do filmu, tak? Sprzedajesz na OLX i ktoś proponuje Ci chęć skorzystania z przesyłki OLX, podsyłając własne zasady sfinalizowania transakcji. Obejrzyj to.
No i link do filmu.
No i dokładnie. Nigdy nie ufamy osobie po drugiej stronie w to, co ona nam przekazuje. Zawsze warto sprawdzić u źródła, tak? Jak działają w tym przypadku przesyłki OLX.
Dokładnie.
Także wchodzimy sobie na stronę OLX-a i dowiadujemy się, że no nie ma takiej opcji jak wpisywanie danych karty płatniczej czy tam kredytowej do odebrania płatności.
Mhm.
Nie spotkałem się, szczerze mówiąc, z taką formą odbierania pieniędzy tutaj. Jak żyję w Polsce, nie spotkałem się z czymś takim.
No.
Być może coś takiego istnieje, ale...
Teraz mamy wiadomość od...
Marcela i no...
Sprawdzamy, ale to jest chyba prawdopodobnie to samo, o czym mówiliśmy tam parę minut wcześniej.
Znaczy, to jest to samo.
Tylko widzę, że tutaj chyba z podrobionym potwierdzeniem prawdopodobnie. Kolejna.
Mateusz też to samo. Zobaczcie, ile tego jest. Tylko znowu jest WhatsApp i OLX, czyli wiadomo, o co chodzi.
Z OLX, rozmowa na WhatsAppie. OLX, kolejne.
Znowu dostawa OLX.
Hej, był u mnie oszust podający się za pracownika elektrowni. Tylko nie wiem, czy temat dla Was ciekawy. Jeśli tak, to dajcie znać, opowiem więcej szczegółów. Pozdro.
Hej, opowiadaj, bo miałem dziwną sytuację. Był gość z 3-4 miesiące temu zapytać, kiedy jesteśmy w domu, bo licznik chce wymienić. Powiedzieliśmy, że zawsze ktoś jest i nikt więcej się nie pojawił. To była prawda.
Mhm, czyli miałeś taką sytuację?
Tak, ale to się później wyjaśniło, bo ten pan z elektrowni przyjechał dużo, dużo później i przepraszał, że wtedy tam się określił, że będzie w przyszłym tygodniu, a wcale się nie pojawił, bo tam coś się pozmieniało.
Mhm.
No to ciekawa historia, musisz to tak przeczytać, żeby to było takie, no,
Dobra, czekaj. Wczuję się, niech ten widzowie zobaczą, jak się wczuwam, gdy czytam. <clears throat>
W któryś czwartek albo środę koło 18:45 zapukał ktoś do drzwi. Moja dziewczyna otworzyła, a ja szukałem maseczki, ale słyszałem całą rozmowę. Jakiś męski głos powiedział, że jest z firmy Energa i przyszedł zaktualizować dane. Moja dziewczyna zapytała, jakie dane. To jej powiedział, że powinniśmy dostać w tej sprawie pismo od...
Od energii pewnie miał być, no.
pewnie, no.
Wtedy ja, uzbrojony w maseczkę, doszedłem do drzwi i zobaczyłem, jak wygląda ten gość. Garnitur, smycz Energii, jakaś nieczytelna plakietka i w ręku jakieś urządzenie. Albo mały tablet, albo spory telefon. Wracając do jego kocopołów, to moja dziewczyna odpowiedziała, że żadnego pisma nie dostaliśmy. Gościowi włączył się tryb akcentu jak w zakupach mango.
Wiele osób mi tak mówi.
W tym momencie mu przerwałem, bo w życiu takiego słabego aktora nie widziałem. Reżyser Dlaczego ja? Wywaliłby go z planu. Powiedziałem mu, że jak jest problem, to niech elektrownia wyśle do nas pismo, jeszcze raz poleconym, a my sobie już załatwimy z biurem obsługi klienta. Typkowi w tym momencie spadła mina wesołego komiwojażera i przez ściśniętą szczękę obrażony powiedział i poszedł.
Dobrze.
Co ciekawe, w tym momencie uciekł z piętra i nie aktualizował reszty mieszkań. Nie wiem, czy już się sąsiedzi zaktualizowali, czy porażka rozbiła jego sztuczną pewność siebie. Już wam tłumaczę, skąd wiem, że to oszust. Czytałem na bieżąco o bezpieczeństwie, w tym oglądam was i obił mi się o uszy ten przekręt. Poniżej wklejam artykuł z Trójmiasta dokładnie z takim samym przekrętem. Energa plus aktualizacja danych.
No jest taki artykuł z 8 października zeszłego roku.
Czyli, aha, no to w sumie można powiedzieć, że to i tak świeżynka, nie?
No jak ktoś chce, to link pewnie umieścimy.
Zresztą jest tutaj, jak widzicie, więc...
Widoczny także.
Sama Energa na stronach informuje, że w taki sposób nie aktualizuje danych. W ogóle nie pytał nas o nasze dane, bo pewnie ich nie znał. Chciał od nas mail i numer telefonu, prawdopodobnie do akcji pokroju jak tutaj.
Czyli jakieś tutaj też ostrzeżenie przed oszustwami.
No to czekaj, no to zerknijmy. Ostrzeżenie przed oszustami, którzy podszywają się pod Energę. No czyli jest ostrzeżenie, wiadomo, no może, każdy może sobie przeczytać, zobaczyć.
Chociaż uważam, że od tych bardziej naiwnych pewnie chciał prócz imienia i nazwiska numer PESEL i nazwisko panieńskiej matki. Trzecie. Smycz można kupić za 10 zł na OLX.
Sprawdzimy, czy jest ta oferta jeszcze?
No ciekawe, czy jeszcze jest.
Tadam! Proszę bardzo, egzemplarz do wyłudzeń.
A jak się uprzecie, to możecie nawet kupić torbę na laptopa z logo Energa. Do tego garnitur, tablet, dobra gadana i możesz aktualizować nieostrożnych Polaków. Chociaż ten mój figurant to gadanego nie miał, bo telezakupy Mango nigdy na mnie nie działały. 4. Biuro obsługi klienta w firmie Energa działa do 18, a to jest mniej więcej godzina, o której wesoły komiwojażer zaczął aktualizować mój blog. Tak, żeby ludzie nie mogli zweryfikować, czy to faktyczny przedstawiciel. Pewnie biuro by nie miało takich informacji, ale poinformowałoby, że w taki sposób nie robią aktualizacji. Chociaż jak wynika z tego artykułu poniżej, to bok Energi w sprawie oszustów nie jest zbyt pomocny, jak większość biuro obsługi klienta.
No. W Polsce.
W Polsce. Mhm.
Energa, czy może nie Energa, a może oszuści, aktualizacja. Uwaga, szanowni mieszkańcy.
A z kiedy to jest? A nie ma chyba...
Jest.
Jest.
No to jest 2019. No to widzicie, proceder trwa już od lat, już przynajmniej dwóch. Także no bądźcie ostrożni.
Co do twojej sytuacji, to pewnie oszuści chcieli ci wcisnąć nową umowę, bo też tak robią. Zmieniają liczniki albo aktualizują umowy. PS. Oczywiście chciałbym zostać anonimowy.
W razie pytań to piszcie. Ja napisałem mu, że dzięki za info, ciekawa historia.
No uważajcie, kogo wpuszczacie do domu.
No bądźcie ostrożni, bo to nie tylko Energa.
Dobrze, tak, właśnie nie tylko Energa, ale
To mogą być gazownicy fałszywi, to mogą być
Tak. Tylko najczęściej się nabierają na takie rzeczy właśnie starsze osoby, tak jak były te wyłudzenia, nie? Pieniędzy na przykład, co przychodzili właśnie gazownicy, czy co, nie, w sensie gazownicy, oni tam coś chcieli po prostu robić, tak, że jeden pan powiedzmy tam coś robił w domu, a drugi okradał ją w chałupie, nie?
na wnuczka, czy tam, aha, no.
Też były takie przypadki.
Tak, to się często zdarzało właśnie.
No. Jeżeli przydarzyły Wam się jakieś ciekawe historie związane z oszustwami, chętnie możemy je przeczytać. Część może się pojawi na filmie, część może nie.
Zobaczymy, jak ta forma się przyjmie. Napiszcie, czy wam to się podoba, czy nie.
To by było na tyle chyba.
I to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć!
Cześć!